Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Adam Małysz polubi chłopaka córki. Wie, kreska E jest odpowiedzialny i sympatyczny. Adam Małysz polubi chłopaka córki. Wie, kreska E jest odpowiedzialny i sympatyczny. Adam Małysz, czterdzieści lat. I jego kreska ona Iza, trzydzieści dziewięć lat. Mają powody do radości. Ich córka Karolina, dwadzieścia jeden lat. Odnalazła S Z C Z, cię w miłości. Ma chłopaka, z którym wi kreska e swój przyszłość. Tata naprawdę go lubi, wyznała. Był czas, kiedy noszono go na erkach. To Adam Małysz napisał pod nowa historii polskich skoków narciarskich. Nikt wcześniej nie zdobył tylu medali i pucharów. trzeciego grudnia mistrz obchodzi po K G B, czterdzieste urodziny. Wraz z kreska on Izabeli zaproszonymi gomi bawi psi w rodzinnej wile. Byby tatce i kilka tortów urodzinowych, byby skoczek za wystpip w peruce, doczepionych w sach i okularach. Bo czego jak czego, ale fantazji nigdy mu nie brakowało, bo świadczy o tym najlepiej droga, jak wybrał po zakończeniu sportowej kariery. Ku zdziwieniu fanów postawił wtedy na wyścigi samochodowe. Wiele osób pyta, bo, po co ci to, dlaczego kusisz los, ma bo ci adrenaliny? Mówi kilka lat temu. Ale sportu zale kreskania, bez niego C Z bowiek czuje wielk pustk. To tak, jakby nagle komu odpczy tlen. Rok bez sportu wystarczy, p, kreska ebym zdziadziap, czego zawsze chciałbym uniknąć. Dziś znów zajmuje się skokami, ale jako dyrektor. Poza tym jak najwięcej uwagi powica bliskim, kreska o niej i córce Karolinie. A to ostatnie chwile, bowiem najprawdopodobniej ju kreska niedługo dziewczyna wyfrunie z rodzinnego gniazda. Od kilku lat ma chłopaka, Kamila.
Tata naprawdę go lubi. Wie, kreska E jest odpowiedzialny i sympatyczny, podkreśla Karolina. I my pewni kreska ycia, cieszmy się ka kreska dym dniem. Trzeba czerpa radość z tego, co si kocha. Umiecha si Małysz.